W Makau stoi jeden z najbardziej spektakularnych hoteli futurystycznych na świecie, Morpheus Hotel, zaprojektowany przez legendarną architektkę Zahę Hadid. Już sama bryła budynku wygląda jak dzieło sztuki. Gigantyczna siatka i futurystyczne prześwity tworzą geometryczne formy, które sprawiają wrażenie, jakby budynek został wyrzeźbiony w powietrzu. Fasada jest pełna otworów i prześwitów, które przepuszczają światło i nadają wnętrzom niepowtarzalny klimat. We wnętrzu czeka futurystyczna przestrzeń pełna wrażeń. Mosty zawieszone wysoko nad ziemią łączą różne części hotelu. Panoramiczne windy suną wzdłuż przeszklonych ścian, a apartamenty typu Skyvilla oferują widoki na całe miasto. Każdy detal wnętrza został zaprojektowany z myślą o estetyce, komforcie i poczuciu luksusu. Morpheus to miejsce, które działa jak doświadczenie immersyjne. Tu nie tylko śpisz, tu czujesz architekturę całym sobą. Hotel stawia na połączenie sztuki i technologii. Oświetlenie, materiały i przestrzenie publiczne zostały dopasowane tak, aby wywoływać zachwyt i poczucie przestrzeni wykraczającej poza zwykłe hotele. To hotel, który nie tylko oferuje luksus, ale też inspiruje i pozostawia w pamięci niezapomniane wrażenia.